Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przychodzę do was takim bardziej luźnym odcinkiem z Movie Star Planet, ponieważ w dzisiejszym odcinku kupimy sobie V I P-a. E, Jakiś czas temu skończył mi się V I P, może wam zaraz nawet pokażę, e, kiedy skończył mi się ten V I P. E, tutaj mam i... A, dobra, nie pokazuje mi, ale to było chyba dwudziestego czwartego lutego, więc już nie mam trochę V I P-a i postanowiłem, że kupię nowego, ponieważ obecnie jest wyprzedaż, więc skorzystam z tego, <laughs> że ja najczęściej kupuję na miesiąc, więc jest on za trzydzieści sześć złotych, a nie czterdzieści pięć złotych. Ja zawsze staram się szukać jakichś sposobów na tańszego V I P-a, wiecie, e, tutaj właśnie skorzystać z tej wyprzedaży, żeby jednak trochę przeoszczędzić, a nie wydawać a teraz po tych podwyżkach a większej kwoty. Także sobie kupimy i zrobimy boostera, bo chcę wbić, e, trzydziesty czwarty level, więc mam nadzieję, że uda nam się wbić, e, sto tysięcy fame'u, które nam brakuje do następnego levelu. Także tak, przed zaczęciem tego odcinka zapraszam Was do dania łapki w górę, subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowości. Zapraszam również do napisania komentarza wraz ze swoim nickiem, ponieważ macie tutaj rozdanie na coś z kolekcji. E, tutaj macie osobę, która wygrała w poprzednim rozdaniu. Bardzo Ci tutaj gratuluję, a my zaczynamy. Także jak mówiłem, jest wyprzedaż na V I P-a, tak jak widzicie jest przecena, na przykład tutaj jest czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć na trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dlatego chcę tego V I P-a właśnie kupić. Także ja będę tutaj robił zakup i zaraz do Was wracam. Ok, mamy właśnie V I P-a tutaj na miesiąc. Tak jak widzicie, w ogóle tu jeszcze jest bug po poprzednich V I P-ach, ponieważ jest wybierz kolory, bo normalnie powinno dostać się tutaj itema z V I P-a, z pakietu. Niestety tego nie ma już od chyba dwóch lat, albo nawet trzech będzie. Także szkoda. Także mamy tutaj V I P-a, mm, zaraz wymusi pewnie otwarcie skarbonki. Także ja lecę do sklepu Diamond i od razu kupuję boostera i wbijamy trzydziesty czwarty level. Także mamy tutaj pięć diamentów wydane. E, może skarbonkę. Dobra, w sumie otwórzmy ją tak na razie. Nie wiem, czy to będzie działać jakoś pozytywnie, czy nie będzie działać. Zobaczymy. E, tutaj jeszcze oddam grafka, dziękuję bardzo. Nie wiem, czy mogę od razu dać. Mogę dać, także dam od razu. Zobaczmy, czy da się otworzyć magazyn, bo ostatnio były jakieś problemy z tym, e, magazynem i on nie działał, dopiero z telefonu on działał, także mam nadzieję, że teraz jest dobrze. Tak działa, więc fajnie. Także otwieramy magazyn.
Magazyn powinien zostać otworzony. Mam tutaj dziewięć pozdr do otworzenia. Z góry bardzo dziękuję wszystkim za te pozdra. To chyba osoba dawała podczas ostatniego jeszcze. E, podczas ostatniego... Pa, nie wiem, czy to się w ogóle otwiera. Ja totalnie nie rozumiem działania tego, więc tym to różnie bywa. Bo wychodzi na to, że otworzyło mi się tylko z tej ostatniej osoby. Także to jest dziwne działanie tego. O, czyli otwierałeś te ostatnie, czyli najpewniej te ostatnie tak jakby się otworzyły. Bo to jest strasznie zbagowana w ogóle ta funkcja, więc moim zdaniem już lepiej jakby pozostało tak jak było wcześniej. Bo tak jak na M S P dwa, chociaż tam nie ma boostera chyba. Więc tam to działa jeszcze inaczej. Także tutaj mogło pozostać tak jak było w sumie. Chyba byłoby najlepiej. Że chyba wszystkie już się otworzyły. I zostało nam pięćdziesiąt cztery tysiące, czyli wciąż bardzo dużo. To ja mam tylko osiem tysięcy. Także chyba się nie uda wbić. Mm, levela jeszcze brakuje. Ile brakuje? czterdzieści sześć tysięcy. Ja mam już to otworzyć niestety, aby bić. Mogę jeszcze dać jakiejś osobie pozdro. Zobaczę, kto jest aktywny, to tam jakoś losowo. W sumie ta osoba dała mi, dała mi grafa, <laughs> więc załóżmy, że tej dam. Że dalej tutaj brakuje czterdzieści dwa tysiące. A nie mamy już co niestety otworzyć. Dobra, także jeszcze idziemy, przegląd <clears throat> motywu zrobimy. Jak on wygląda. Jest nowe tło. Coś mi się kojarzy z takim typem, że kiedyś coś podobnego było, ale to jednak nie było to. Jakiś taki motyw chyba wyścigowy, motoryzacyjny może, coś, że będzie różnie z lookiem. Także zobaczmy, jakie są ubrania i zróbmy może jakiegoś looka. Jeszcze sobie tak e, zrobię przegląd. Jak to wygląda, jest ile stron? cztery z tego co widzę na ten moment. W sumie chociaż może coś będzie nawet ciekawego. Ok, więc spróbujmy zrobić jakiegoś looka. Ok, udało mi się zrobić takiego looka. W sumie chyba nawet nie jest zły, nie wiem, te okulary może tutaj nie powalają. Wydałem na niego pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć starcoinsów, także kupmy go. E, także tak on się prezentuje. Możecie w komentarzach go ocenić, jak wam się e, podoba.
E, ja tutaj um, wejdę w, i zapiszę tego looka. Ten odcinek też nie jest oceną motywu, dlatego tutaj nie będę może oceniał, chociaż e, uważam, że gdzie ubrania mi się nawet podobają. Udało mi się skomponować look, który według mnie nie jest e, zły, chociaż ja mam trochę inny styl, ale uważam, że nie jest e, źle. Tak myślałem, że ta osoba o to zapyta. Piszmy tego looka, jest to osiemdziesiąty szósty luczek. Tamten tygodniu akurat dwa były looki. Bo doszłem do wniosku, żeby z odcinków czy czegoś tam też zapisywać, więc powinno być ich może na około dziewięćdziesięciu. Dobra, tak on się prezentuje. Także mam nadzieję, że on jest ubrany. To jest ten poprzedni. Także w związku, że to odcinek, to będę otwarty na pytania i bardziej to prośby i trochę poszaleję, bo w sumie zależy też mi na tym levelu trzydziestym drugim, czwartym w końcu, żeby go wbić. A wciąż mi sporo brakuje. I na tym odcinku niestety nie udało się go tu wbić, także smutne. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pa, pa!